Cześć, nazywam się Samuel, a to jest nie mój pies, Kato. W dzisiejszym odcinku zajmę się drzwiami. Taki trochę prozaiczny temat, ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego drzwi są otwierane do tyłu, a nie do przodu, tak jak kiedyś? Ostatnio jak oglądałem film Allied z Bradem Pittem i Marion Cotillard, taką francuską aktoreczką, zauważyłem, że tamtejsze samochody z czasów II wojny światowej w większości miały drzwi otwierane pod prąd. Tak zwane kurołapki w Polsce. No i dlaczego tego nie ma już teraz? To jest i wygodniejsze, i panie w długich sukniach. Dużo babek prowadzi, więc dlaczego? Ja też nie miałem pojęcia, dlaczego to znikło i zacząłem grzebać. No jak pogrzebałem, to wyszło, że z kilku powodów. Ale zanim o tym, skąd się w ogóle wzięły tak otwierane drzwi? Dyliżanse, które jeździły po drogach, miały otwierane drzwi w ten sposób. Takie skrzydełka. Miały być takie bardzo ekstrawaganckie dla...
Czekaj, dyliżanse czy dyliżansy?
Dyliżanse chyba. Wiesz, że to też będzie w tym materiale, nie?
Dyliżanse, no rzeczywiście.
Te dyliżanse miały być symbolem bogactwa, wytworności, przepychu. Dlatego stylizowano je trochę na dworki. Głupio brzmi, no ale tak było. We francuskich dworach drzwi otwierały się właśnie tak skrzydłowo. Problem pojawił się wtedy, kiedy szofer, czy tam ten, co trzyma lejce, wsiadł do środka w tych bezkonnych dyliżansach. To szofer wysiada z przodu, pasażer albo pasażerka wysiadają z tyłu i się tak niezręcznie trochę spotykają w środku. Dlatego zaczęto montować drzwi otwierane w ten sposób też z przodu. Było to świetne rozwiązanie dla kobiet, które jeździły w długich sukniach. Po prostu o wiele łatwiej jest wysiąść w ten sposób z samochodu. Zresztą facetom też jest łatwiej, wygląda to o wiele bardziej elegancko. Spójrzcie na przykład na te stare reklamy. Tutaj widać, że Chevrolet poszedł w nowoczesność i zainstalował drzwi, które już otwierały się do tyłu. Ale z tego samego okresu Ford 4 i Ford V8 jeszcze ma drzwi otwierane do przodu. Komu to przeszkadzało? Bez sensu, że oni to w ogóle przestali to robić. Ale dlaczego przestali robić? Mieli powód. Samochody zaczęły jeździć coraz szybciej. W tamtych czasach auta nie miały kubełkowych foteli, tam była bardziej taka ławka. Nie było pasów bezpieczeństwa. Wtedy nikt się nie przejmował jakimiś rzeczami mało ważnymi, jak tam, nie wiem, bezpieczeństwo czy coś. Drzwi otwierane do przodu zaczęły być troszeczkę problemem, kiedy samochody zaczęły jeździć szybciej. Prawa aerodynamiki sprawiały, że przy pewnych prędkościach te drzwi po prostu były odsysane od nadwozia i pych, otwierały się. Połączcie to z brakiem pasów i z płaskim fotelem i z modą na jeżdżenie z łokciem opartym o drzwi.
No i wiecie, co się działo, nie? W Stanach Zjednoczonych i w Anglii na drzwi otwierane pod prąd zaczęto mówić suicide doors. Powszechnie używana nazwa, żaden producent nie <laughs> używa tej nazwy. Ciekawe dlaczego, nie? Tak naprawdę i tak się tym nikt nie przejmował. Zmieniło się to w 1965 roku, kiedy Ralph Nader wydał swoją książkę Unsafe at Any Speed. Ta książka to jest przełom, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w motoryzacji i cała książka jest tematem na kolejny odcinek. Ale w trzecim rozdziale tej książki był poruszony Subaru 360. Taki mały miejski samochodzik właśnie z otwieranymi pod prąd drzwiami. Ten samochód, oprócz tego, że nie miał pasów, oprócz tego, że miał płaskie fotele, to miał jeszcze jeden problem, mianowicie nie dało się zaryglować tego zamka od środka. Pierwsi testerzy, którzy jeździli tym autem, mówili, że te drzwi po prostu trzaskają w drugą stronę przy pewnej prędkości i nic się nie dało zrobić, żeby temu zapobiec. Dlatego 65 rok uważa się za datę śmierci między innymi w ten sposób otwieranych drzwi. W nowoczesnej motoryzacji też można spotkać drzwi otwierane pod prąd, ale wyłącznie z tyłu. Na przykład w Hondzie Element, Mazdzie RX-8 czy w Oplu Meriva. W takim rozwiązaniu nadal zostaje problem, który znamy z francuskich dyliżansów. Jedynym chwalebnym wyjątkiem jest Rolls-Royce, który jakoś nie boi się za bardzo drzwi otwieranych pod prąd z przodu. Da się? Da się. Dlaczego dzisiaj nie montuje się w ten sposób otwieranych drzwi? Nie mam pojęcia. Bardziej innowacyjne marki motoryzacyjne mogłyby wrócić do tej fajnej tradycji. Tak, Elon, patrzę na ciebie. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy pasy bezpieczeństwa, wygląda to super. I co jeszcze? Łatwiej się wsiada i wysiada. No i to chyba wystarczy w zasadzie. Nie? My w Polsce najbardziej znamy drzwi otwierane do przodu, oczywiście syreny. Te kurołapki, co ciekawe, w Polsce utrzymały się chyba najdłużej, bo aż do 72 roku. Jak wiadomo, byliśmy do tyłu, nie tylko motoryzacyjnie, więc i syrena odziedziczyła troszeczkę z tego, ale to chyba dobrze, bo te syreny w tej chwili są znacznie droższe od późniejszych roczników, które mają drzwi otwierane normalnie. A w następnym odcinku silnik Wankla. Pa! Kato, pożegnaj się. Dobra.